Dobrze, zaczynamy teraz.
O.
To co?
No tak.
Powtórzysz może?
Nie, dzięki.
Czy możesz pow... Co?
Nie.
Możesz powtórzyć?
Nie mogę.
O.
Dobry wieczór. O.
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 Dobry dzień.
O.
Wow, już się, za, już się zaczyna.
Tak, tak.
Już będzie śmiesznie.
Czekaj, czekaj. Przenoszę.
Ja również chodź. Eee, my tu nic, my tu nic nie robimy. My tu nic nie robimy na górze.
Jesteś pewien?
Tak, jestem pewien. Wóz.
To jest wóz.
Tu jest, tu jest wóz.
To jest wóz.
Upuść, proszę. Gr-
O, czekaj. Źle weszło.
tak sądzisz?
Krzywo. Krzywo weszło, no.
O, no tak właśnie.
No krzywo, no.
No. Czekaj. <laughs> Jak ty, jak ty podskakujesz?
O, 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 o. I weszło. Czekaj, czekaj, nie.
No i...
Ech.
Nie jest dobrze.
I co robisz?
<laughs>
Co robisz?
Tak mówisz?
Tak, tak, mówię.
O nie!
Co byście od...
Kill yourself. Kill yourself.
Co?
Nie! Nie!
Dobra, tam jest dzień. A, nie ma już.
Jakie dzieci? Gdzie dzieci?
Dobra. O, we, wszedł diamentek, diamencik.
O.
O, za tobą jest dzieciuch.
Ja pierdolę diabeł!
O, dzięki. Dzięki, dzięki.
Co?
Dzięki za H P. Dzięki za H P. No tracisz. No co robisz?
No tak właśnie. Mhm.
Cześć.
Kolegów mnie już. Kol... Ratuj Karol, ten kolega mnie już... Karol! Ratuj! On mnie wziął za stópki, ratuj! <laughs>
Co, co?
Nic! A możecie mnie puścić?
Nie!
Nie.
Tak jest śmieszniej.
Nie jest.
Dobra jest.
Idę do domu. Widzowie, widzowie, teraz ich wkurwiamy.
O.
Nie. Nie.
Duży, duża kula tam jest.
Duża kula, o tak, duża.
No przestań idealnie, no.
Kurwo jeba. Dobrze koledzy, spokojnie, jesteśmy na family friendly kanale osiem plus, więc proszę przestać. To jest family friendly kanał osiem plus dla fanów Paliona i Wojana, proszę przestać.
Tak? Tak sądzisz? Tak sądzisz?
Idę z tym kurwa do domu. O.
No. Dobrze, dobrze.
O, co się stało?
No, idziemy.
To niech trzyma kulę.
No i spadła.
On lubi jak trzyma kula, kula trzyma jest. Kula jest...
Kula spadła. Patrzcie, co tu mam. Nie, przestań. Przestań.
Mogę pomóc.
Nie, nie możesz.
Przestań.
Ty lepiej nie pomagaj. Ty, ty nie pomagaj lepiej. No idź do domu najlepiej. Chłopaki! A żyjecie może jeszcze? Dzień dobry. Chłopaki!
On nie żyje.
Karoryfer! Połóż tu głowę, połóż tu głowę, proszę. Połóż tu. Połóż. O tak, tak jest dobrze.
Ja nie chcę nic mówić, ale macie fajnego potworka.
Tam. Nie wchodź tam, zginiesz. Nie wchodź tam.
No i fajnie było. Żartowałem oczywiście.
Nie.
Może ci otworzę?
Tak, ot, otwórz mi jeszcze ten. Klapkę.
Nie.
Klapkę mi otwórz jeszcze.
Nie.
Proszę.
O, tutaj.
Nie.
E, naciśnij spłuczkę. Spłuczkę naci- naciśnij.
Nie. Nie.
<laughs> O kurwa. O.
Ej, bo ja sobie siedzę, nie, jak on wszedł do extraction pointa, to ja widzę, że on się na, na, na chwileczkę pojawia, co nie, w lewym, że on umarł.
A.
No mi też się pojawiło przez chwilę, że umarłem, no.
No to...
Gra się zbugowała, ale, o, ale mi się to podoba.
E, kto chce?
Y, co?
Ja poproszę.
Ja, ja mam to.
A dasz mi tą staminę może?
Ale... Ja wziąłem tylko y, ten, siła. A...
Masz moją siłę?
Ty... Ty... A ty wziąłeś staminę.
Ale co?
Kupiłeś stamin...
Ja wziąłem... Ty wziąłeś moją siłę, no.
Kupi... Kupiłeś staminę, halo, koleżanko.
No, ja kupiłem, ale tobie, a on wziął.
No to...
Ale ja, so, ja kupiłem sobie siłę, ty sobie wziąłeś, no to co?
To stamina.
Ja kupiłem jemu.
A ja wziąłem sobie siłę, ty sobie
Miś...
Kolego, kucnij, kucnij.
wziąłeś moją siłę.
Przebaczę ci, kiedy kucniesz.
Tam se kucnij.
Ku, kucnij, no, kucnij, kucnij.
Tam se kucnij. Tam se kucnij.
Kucnij, bo ja kupiłem sta staminę czarnuchałkę. O dobra, wziąłeś.
Gramy w... Gramy w... Gramy w grę. No dokładnie, zgadzam się.
No, no.
Dobra, no to co? Kończymy.
Na walkę.
To i kończymy, nie?
Przygotujcie się na walkę.
To jest...
Walka.
To jest ostatnie, prawda?
Walka.
No to o to mi chodzi.
Może.
Dobra. Na pewno! Z czym my się bijemy ogólnie?
O!
<laughs> Ja pierdo!
No co robię?
<laughs> Nie! Nie! Jebać cię, star!
Moja kapsułka.
Jebać go w pizdę!
O.
Jebać cię na pizdę, chuju.
Eso.
No, no, miałem, miałem kapsułę czas. No.
Dobra, kończymy ten